Loża VIP, ona chce się ze mną wbić, ej. Loża VIP, ona chce się ze mną wbić, ej.
Zaczynam chlać, pociąg ciuch, koła w ruch, robię buch i znów. Zaczynam chlać, pociąg ciuch, koła w ruch, robię buch i znów. Zaczynam chlać, pociąg ciuch, koła w ruch, robię buch i znów. Zaczynam chlać, pociąg ciuch, koła w ruch i...
Wbijamy na peron, znów najebani. Zakaz palenia, głupanie trawy. Konduktor nie frajer i bawi się z nami. My jedziemy z tym, a wy jedziecie też z nami. Cały wagon kurwa pali, lecimy Mazury, a nie na Bahamy. Ona chce się z nami bawić, gen SWR tylko dla ziomali. Ej, raczymy się tu dobrym drinem. Znowu łazienka wypełnia się dymem. Berzo z plecakiem znika na chwilę. Ten z prądem, a nie jest elektrykiem. To przedział zamknięty, a nie czeska sauna. Po drodze do Świdra zajeżdżam do Gdańska. Ej, ej, Gwardia Świdrzańska.
Zaczynam chlać, pociąg ciuch, koła w ruch, robię buch i znów. Zaczynam chlać, pociąg ciuch, koła w ruch, robię buch i znów. Zaczynam chlać, pociąg ciuch, koła w ruch, robię buch i znów. Zaczynam chlać, pociąg ciuch, koła w ruch, robię buch i znów. Młody Bóg, bo jak Jezus ciągle zaliczam stację. Ludzi w chuj? Także nie wiem, mordko, czy wciśnie spację. Byle hampali gram, no i łychę, kurwa zeruję w mig. EseM/Berzo to marka, nasze duo, kurwa nie zniszczy klik. Białystok stacja, na pruty kupuję wagony za wagon. SOBB, szmacie w kiblu, kurwa macha moją szpadą. Naprzód nie w tył, my jak ten pociąg damy po sukces. Na zdrowie w domu, razem z kumplem, kurwa przechylę butlę. Zaczynam chlać, pociąg ciuch, koła w ruch, robię buch i znów. Zaczynam chlać, pociąg ciuch, koła w ruch, robię buch i znów. Zaczynam chlać, pociąg ciuch, koła w ruch, robię buch i znów. Zaczynam chlać, pociąg ciuch, koła w ruch, robię buch i znów.
Loża VIP, ona chce się ze mną wbić, ej. Loża VIP, ona chce się ze mną wbić, ej. Loża VIP, ona chce się ze mną wbić.
No i ja zajmuję przedział, no i robię kurwa drip, ej.
Loża VIP, ona chce się ze mną wbić, ej. Loża VIP, ona chce się ze mną wbić, ej. Loża VIP, ona chce się ze mną wbić.
No i ja zajmuję przedział, no i robię kurwa drip, ej. Zaczynam chlać,
Ona chce się ze mną wbić.
zaczynam chlać,
Suko, przedział VIP.
zaczynam chlać,
Ona chce się ze mną wbić, ej.
zaczynam chlać. Naraz spać.